Sezon rozpocząłem pięknym pełnołuskim karpiem, którego wyholowałem na okolicznym łowisku Rusiec. Postanowiłem, że skupię się na tej wodzie, szczególnie w pierwszej części sezonu. Każda zasiadka wyglądała podobnie. Przyjeżdżałem nad wodę z samego rana, wędkowałem przez kilka godzin, a następnie pakowałem graty, często w ciemnościach. Niejednokrotnie przywitał mnie mroźny poranek oraz cienka warstwa lodu, która z biegiem dnia rozpuszczała się. Nad wodą starałem się szukać oznak żerowania karpi, lokalizować je, a przede wszystkim łowić. Ryby nie były zbyt powalających rozmiarów. Mieliśmy dopiero luty, dlatego każdy wyholowany karp niesamowicie mnie cieszył. Towarzyszyły mi niesamowite zachody słońca, a przede wszystkim brak innych wędkarzy. Wpadłem w swego rodzaju rutynę. Przyjeżdżałem rano nad wodę, rozkładałem graty, pakowałem się. Tak wyglądał cały luty oraz połowa marca. Karpie, które łowiłem, były niesamowicie ubarwione, a przede wszystkim bardzo waleczne. Starałem się wędkować w różnych obszarach łowiska, zarówno tych głębszych, jak i tych płytszych. Gdy zrobiło się nieco cieplej, zdecydowałem się wędkować głównie nocami. Nad wodę ruszałem o zachodzie słońca, a na stanowisko docierałem bardzo często tuż po zmroku. Rozbijałem obozowisko w całkowitych ciemnościach. Łowiłem niesamowite ryby. Zdarzały się również karpie pełnołuskie. Budziły mnie piękne wschody słońca. Przed każdą zasiadką wiązałem przypony. W pewnym momencie nadeszło załamanie pogody ze śniegiem oraz dużym ochłodzeniem. Zaledwie po kilku dniach po śniegu nie było już śladu, a ja mogłem myśleć o kolejnych zasiadkach. Postanowiłem wyskoczyć na szybką nockę, podczas której złowiłem wiele ryb, między innymi tego pięknego karpia, którego właśnie widzicie. Przyroda zaczynała budzić się powoli do życia, a wraz z nią na łowisku zaczął panować tłok. Postanowiłem odpuścić. Mamy jesień. Pogoda za oknami nie rozpieszcza. To idealny moment na naprawdę duże karpie. Zobaczcie, jak mi poszło na ostatniej zasiadce.
Nad wodę dotarłem w niedzielę około godziny 16. W pierwszej kolejności rozstawiłem całe obozowisko oraz zarzuciłem wędki. Nie myślałem w tym momencie o nagrywaniu, ponieważ chciałem zdążyć zrobić wszystko przed zmrokiem. W pewnym momencie na lewym kiju nastąpiło branie. I mamy pierwszą rybę. Zobaczcie na tego jesiennego grubasa. Coś wspaniałego. Jak szybko wziął. Jeszcze pokażę wam drugą stronę. O, ciężka ryba. O. Super, lecę go wypuścić i zarzucam zestaw od nowa. Po dość chłodnej nocy przywitał mnie deszczowy poranek. Wiatr zaczynał przybierać na sile. Wiało z kierunku północno-zachodniego. Pogoda zaczęła przypominać tę typową jesienną. Liczyłem na okienko pogodowe, podczas którego karpie się ruszą. Mimo iż w nocy miałem pojedyncze brania, nie złowiłem wymarzonej ryby. Tak jak widzicie, pogoda niezbyt dopisuje. Jest teraz około 8-9 stopni, bardzo silny wiatr. W ciągu dnia porywy mają dochodzić do 70 na godzinę. Jestem na stronie nawietrznej. Mam nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnych większych rybach, aczkolwiek brania ewidentnie odcięło. Myślę, że przed tym załamaniem pogody był dobry moment, no ale nie mogłem przyjechać w tym czasie. Tak jak widzicie, pogoda na tej zasiadce nie rozpieszcza. Praktycznie nie ma możliwości, żeby wyjść na dwór i cokolwiek nagrać. Co chwilę wiatr i przede wszystkim deszcz, mrzawka. Ciężkie warunki. Jeśli chodzi o temperaturę powietrza, około 9 stopni w tej chwili. Wczoraj, gdy przyjechałem, zasiadka zapowiadała się bardzo obiecująco. Zrobiłem jedno branie bardzo szybko, złowiłem świetnego grubasa, którego widzieliście. Później w nocy miałem jeszcze dwa brania, rano miałem kolejne branie, a teraz wszystko odcięło. Mam wrażenie, że tak jakby ten silny wiatr w połączeniu z deszczem ostudził zapały żerujących karpi. Tym razem taktyka nieco inna niż zwykle na tym łowisku. Postanowiłem donęcić z kobry troszkę kulek, zapomniałem wziąć spomba. Miałem spróbować takiej taktyki z pominięciem samych PVA, a nieco z większą ilością zanęty, tym bardziej, że woda jeszcze jest dosyć ciepła, a wiem, że ryby tutaj fajnie żerowały jeszcze kilka dni temu.
Dlatego chciałem podnęcić i zatrzymać je w łowisku. W tej chwili ciężko o takie bardzo precyzyjne i dokładne łowienie. Przy tym wietrze trzeba wyczekać moment, żeby dało się zarzucić. Porywy koło południa mają dochodzić do 70 na godzinę. Skróciłem nieco dystans łowienia, podnęciłem troszkę dwie bliższe miejscówki, abym mógł się dorzucić nawet przy tym bardzo silnym wietrze. No i zobaczymy, co pokażą najbliższe godziny. Plan jest taki, że zostanę tutaj nad wodą do jutra rana, do około 6, maksymalnie 7. Jeszcze jedną wędkę być może przerzucę w lewą stronę, jeszcze bardziej na nawietrzną, aczkolwiek przy tak silnym wietrze i przy zimnym wietrze przede wszystkim nie wiadomo, czy lepsza jest strona nawietrzna, czy lepiej w miejsca osłonięte, ciężko wyczuć. Wydaje mi się, że ta pogoda jednak odstraszyła większość osób, które miały przyjechać na sam dzionek lub na dobę, chyba że po południu, jak się troszkę przetrze. I mam wreszcie kolejną rybę. Taki fajny grubasek, nie jest największy, ale bardzo cieszy po takiej przerwie. Jeszcze druga strona szybko, bo pada deszcz. Jest tragedia, żeby coś wam dzisiaj nagrać. Ach. Jeśli chodzi o to, czego używam do PV-ki, to już wam pokazuję. Jest to taki miks. Zobaczcie sami. Znajdziemy tutaj sypką zanętę, kukurydzę w puszce oraz garść miksu peletów o różnych średnicach od 1 do 8 mm. To idzie jako pierwsza warstwa do worka PVA. Kolejna rzecz są to kulki Hot Dameny 16 mm w tym przypadku, czyli nieco drobniejsze niż wcześniej. Idzie tych kulek mniej więcej taka garstka do każdego z worków, może ciut więcej, czasem ciut mniej, do tego kilkanaście pokruszonych. No i to wszystko. Dodatkowo z kobry te same kulki oraz dwudziestki i to by było na tyle, jeśli chodzi o taktykę i nęcenie.
Zauważyłem, że dużo osób boi się tego łowienia rzutowego. Generalnie na takiej wodzie jak ta myślę, że nie musicie mieć specjalnych kijów rzutowych, nie musicie mieć żyłki typowo do rzutu. Ja łowię normalnie na 35, kije 12, 3 LB. Na takie miejsca nie potrzeba ekstremalnych odległości. Łowienie do 80 metrów w zupełności tutaj wystarcza. Ciężarki od 92 do 113 gram, do tego PV-ka i bez problemu łowicie na pożądanym dystansie. Można łowić nawet bliżej i mieć naprawdę świetne efekty. Także nie przejmujcie się tym, że woda jest typowo rzutowa, a wy nie macie specjalnych kijów ani sprzętu takiego przeznaczonego typowo do rzutu. Mam znajomych, którzy łowią z powodzeniem na kije dziesiątki. Oczywiście mówię o takiej wodzie jak ta, bo wiadomo, że są miejsca, gdzie musimy machnąć na ponad 100 metrów, nawet na 130. To już jest inna liga, że tak powiem, ale na takie miejsca nie musicie się obawiać. Jeśli często wozicie pontonem, modelem, możecie śmiało spróbować swoich sił łowienia z rzutu, mało sprzętu, szybkie zasiadki, fajna sprawa. Polecam każdemu. No i kije na noc zarzucone. Mam nadzieję, że coś pojedzie. Przed chwilą złowiłem karasia takiego koło kilogram. Także nic się nie działo poza tym karasiem. Po braniu karasia przerzuciłem wędkę i od razu postanowiłem ustawić kolejne. Tak jak widzieliście, na jeden kij dodatkowo zanęciłem troszkę skobry, trochę kulek, żeby zobaczyć, może to zrobi jakąś różnicę. No nic, zobaczymy, wypogodziło się, wiatr się trochę uspokoił, cisza na wodzie, zero spławów, zero oznak obecności ryb, ale trzeba mieć nadzieję, że coś wejdzie i mam nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnym październikowym karpiu.
Mamy teraz coś koło godziny 19:30. Ja już praktycznie wszystko pochowałem do namiotu. No i mam nadzieję, że tej nocy dopisze mi szczęście, bo chyba tylko na to muszę liczyć. Rybki całkowicie się wyłączyły, zero jakichkolwiek oznak, także trzeba liczyć na farta. Trzeba może temu szczęściu czasem pomóc. Ja myślę, że pomogłem. No i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Tak czy inaczej zostało mi jeszcze około 10 godzin nadziei na kolejnego jesiennego karpia, ale zobaczymy. No. Fajnie, że jestem nad wodą, fajnie, że mogę spędzić kolejną nockę nad wodą. Wiatr troszkę jeszcze wieje i mam nadzieję, że dzięki temu nie będzie tej porannej wilgoci, namiot nie będzie tak zrosiały, bo będę pakował prawdopodobnie po ciemku, nienawidzę tego, no ale czasem warto się przemęczyć, w cudzysłowie przemęczyć w takim pozytywnym słowa znaczeniu. No powiem wam szczerze, że tak mi się nie chce tego zbierać. Jest zimno, ciemno. Dobrze, że nie było tej wilgoci. Wiatr rozgonił tą rosę, tą mgłę. Chyba namiot nawet jest suchy, no tak minimalnie wilgotny w środku. Nie ma tragedii. Matę schowałem do środka, także mata sucha. Dobra, nie ma co przynudzać. Trzeba zakładać kurtkę, brać się do roboty. Nie zmarzłem. Odpocząłem, wyspałem się. Do zobaczenia na kolejnej zasiadce. Siemanko, cześć.